Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dzisiejszy przepis mazurek. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy trzysta gramów mąki pszennej, można również użyć mąki krupczatki, osiemdziesiąt gramów cukru pudru, sto pięćdziesiąt gramów masła, jedno jajko, pięćset gramów masy kajmakowej bądź krówkowej, pięćdziesiąt gramów czekolady gorzkiej oraz migdały w płatkach do ozdobienia. Teraz należy zagnieść ciasto kruche. A więc zaczynam od mąki, przesiewam ją do miski. Przesiewam również cukier puder. Kroję masło na mniejsze kawałki i również je przekładam. Dokładamy jajko. I teraz należy wszystko zagnieść na jednolitą konsystencję, aby powstało nam ciasto kruche. Ja na razie zagniatam w misce, później sobie przełożę na blat. Można to zrobić również mikserem. Przekładam sobie na blat i zagniatam na jednolitą masę. Gdy ciasto już mamy zagniecione, ma jednolitą konsystencję, zawijamy je w folię i wstawiamy do lodówki na jedną godzinę. Po godzinie czasu wyciągłam moje ciasto z lodówki, odwijam. Będę je rozwałkowywać na papierze do pieczenia. Sobie przytrzymam. Chwilę należy je zagnieść, aby stało się miększe. I teraz rozwałkowuję.
Biorę brachę, w której będę piekła, wkładam moje ciasto, odkrajam nadmiar i wygniatam tam, gdzie go nie ma. Nastawiłam sobie już piekarnik, żeby się rozgrzał do temperatury stu osiemdziesięciu stopni. Grzałka góra-dół, bez termoobiegu. Przy, przy cieście kruchym mamy trochę zabawy, aby go wykleić. Można również palcami wyklejać, zetrzeć na tarce, jak już uważacie. Ja dzisiaj lekko rozwałkowałam, a teraz sobie dokleję. Z ciasta, które mi zostało, zagniotę je, podzielę na trzy części, trzy w miarę równe części i każdą część zwałkuję i układę, ułożę brzeg. I ostatnia czynność, jaką należy zrobić przed pieczeniem, a więc dziurki widelcem w cieście kruchym co jakiś czas. Tak przygotowane ciasto wstawiam do nagrzanego piekarnika do temperatury stu osiemdziesięciu stopni z grzałką góra-dół, bez termoobiegu. Będę je piekła około dwudziestu pięciu minut. Ciasto kruche na mazurek upieczone. Teraz zostawiam je do całkowitego wystudzenia. Teraz czas na dekorację mazurka. Masę kajmakową musimy przemieszać. Jeśli jest bardzo gęsta, można ją podgrzać. Ja nie będę jej podgrzewać, wezmę, przemieszam ją tylko i wykładam moją masę na mazurka. Wyrównujemy. Teraz rozpuszczam czekoladę w mikrofali, ewentualnie w kąpieli wodnej. Gdy mamy czekoladę rozpuszczaną, rozpuszczoną, mieszamy ją i przekładamy do rękawa, ewentualnie do jakiegoś woreczka i dekorujemy nasz mazurek.
Mój mazurek gotowy, teraz go wstawiam do lodówki na minimum cztery godziny. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Dziękuję.